Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Mamy 9 rano i mamy dostawę azotu. Przyjechał do nas Saletrosan. Lecę na gospodarstwo i po manitowca. Zobaczymy, jest chłodno, ona ciężko pali, ale są nowe akumulatory, więc nie powinno być tragedii. Muszę ją zatankować. O, a tu jakieś pajace po polu nam jeżdżą, wyścigi robią. Skurkwysyny, no. Ja wam dam, niech tylko was złapię. Pałą po plecach od razu. Dobra, lecimy po Manitou, bo kierowca już czeka, miał być na 10, a jest o 9. No i dobra, widzimy się. Manitou! Dobra, jesteśmy w garażu. W garażu cieplutko, jest tutaj niski garaż, gdzie malowałem niedźwiedzia. I zobaczcie, jaki mamy fotel w Manitce. Widzicie? Dwie gąbki i fotel. Prąd dochodzi do gruszki, a nie pompuje. Trzeba zdemontować fotel i zobaczyć, co się dzieje. O kurczę, to nie robota, nie jazda. Wcześniej powietrze już uciekało. Co jakiś czas ewentualnie trzeba było dopompować, albo raz uciekało, raz nie. Dobra, nie gadamy, zapalamy, bo tutaj kierowca nam czeka. Czekajcie, dmuchawę wyłączymy. No ten silnik Mercedesa, ogólnie nasza Manitou jest bardzo czuła na spadki napięcia i ogólnie bardzo ciężko jej zapalić z rana, a jak jest chłodno, to już w ogóle. O dzisiaj nie było tragedii, ale nieraz ma po prostu takie pierdyknięcie, jak źle się gdzieś ustawi. Nie wiem, od czego to zależy w tych Mercedesach. To jest właśnie taki minus tych silników, że one ciężko zapalają. Jak ktoś, przykładowo tam do mnie osoby piszą, że przykładowo wahają się nad silnikiem Mercedesa, jeżeli chodzi o używaną czy Perkinsa, to ja wam powiem, mam porównanie u znajomego, ma silniki w dwóch Perkinsa, no i to całkiem są inne ładowarki, inaczej latają, wiadomo, to jest ładowarka typu 7, 732, ale jeżeli chodzi o pracę silnika, to całkiem inna kultura pracy. Ten Mercedes chodzi jak czołg ciężko. Dobra, wyjeżdżamy. Cyk, musiałem bramę zamknąć. I no to wskaźnik paliwa nie chodzi, trzeba będzie to naprawić, albo po prostu nie będziemy tego naprawiać. No przydałoby się, bo uciążliwe to jest. W manitce nie widać za bardzo, jak korek się otworzy, co tam w zbiorniku słychać, dlatego tankujemy ją trochę częściej. I tak mniej więcej po godzinach pracy to uśredniamy.
A no, zaraz wam pokażę, że ciężko cokolwiek tutaj zobaczyć. O, klik. No niby jest paliwo w tej warstwie i tam na dole ma jeszcze, ale nie wiadomo, gdzie maszyna będzie pracowała, dlatego tanken, tanken, nie gasimy jej, niech się grzeje silniczek, bo mamy utto zalane i na tym utto ciężko hydraulika chodzi, nie skręca, nie podnosi, jakieś zimne. Oryginalnie był zalany niebieski olej, ten dedykowany do Manitou, oryginalny. Nie wiem, jaki on jest, na pewno rzadszy jak woda. Dobra, nie przedłużam, otwieramy i tanken, tanken. Tanken, tanken. No, musimy się przejść na spacerek, ponieważ trzeba prąd załączyć. Ja pierdzielę, nie te lata, ale zadyszka. <laughs> 56,5. Lecimy na drugie gospodarstwo, tam gdzie stoi ciężarówka. No i teraz tak. Zalaliśmy około, liczmy te 57 litrów niecałe. Manitou, z tego co się orientuję i pamiętam, ma zbiornik na paliwo 130 litrów, czyli to plus minus 60, czyli jakieś 73-4 litry powinna jeszcze w sobie mieć, ale wiadomo, lepiej zatankować, jak potem żałować. I to jest święta prawda. Jeżeli jesteśmy tam, gdzie paliwo, nie jesteśmy pewni, ile jest tego paliwa, to po co potem z bańkami latać, jak co po niektórzy. <laughs> Dobra, widzę, autko stoi. No i co? Widzimy się przy rozładuneczku, a potem pokręcimy trochę przy niedźwiedziu znowu. Tak, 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 znowu złom coś tam ma do poprawki. Ale to jest mój złom. No i dobra, teraz darmowa reklama Saletrosanu, nieodpłatna. No co, w tym roku, jak co roku, Saletrosan na pierwszą dawkę w rzepaku, ponieważ tu mamy fajnie zbilansowaną siarkę oraz azot. W tym roku zakupiliśmy Saletrosan 30, bo zazwyczaj braliśmy ten Saletrosan 26, 12 siarki, 26 azotu, 12 siarki. Tutaj jest bardziej Większa ilość tego azotu. Tam z tyłu na kolejne dawki w zbożach jest Yara Bela Extra, 33,5 azotu. No ja w tym roku u siebie takie zastosowanie, że rzepak i jak ogólnie co roku idzie saletrosan na pierwszy strzał. Gdzieś około, myślę, że tutaj będzie gdzieś z 200 kg wystarczy na rzepak, ponieważ to będzie 60 kg azotu oraz jako też pierwsza łączona druga dawka, czyli u nas rzepak dostaje wszystko na raz, to ja zakupiłem RSM 26S, czyli 26 azotu i 3 siarki i u mnie takie nawożenie gdzieś 200 kg saletrosanu, czyli 60 azotu i 100 kg czystego składnika w RSM-ie, to wyjdzie gdzieś około 160 kg czystego składnika na azot na hektar. I tak zamykam w tym roku nawożenie w rzepaku. 160 kg i więcej nie dostanie dziad. Nawożenie azotem było przedsiewne gdzieś około w polifosce ile poszło? 200 kg, polifostka szóstka czy ósemka, już teraz nie pamiętam. Gdzieś około, liczmy te 15 i w saletrosanie dostał 20 kg, czyli około gdzieś ile? 20, 35 dostał. 35 kg azotu dostał i dodatkowo 160 kg, czyli zamykamy w 200 kg praktycznie, że rzepaczek. I taki plan na ten rok, ponieważ była susza, a wiadomo, jak susza, to rośliny nie wykorzystały tego azotu, ale czy on jest dostępny dla kolejnych roślin, to czas pokaże. Mam nadzieję, że jak będą sprzyjające warunki, nie będzie stwierdzenia, a mogłem dorzucić te 30 kg azotu. Dobra, ładujemy, znaczy się rozładowywujemy i do usłyszenia później. Będzie siara?
Będzie.
Co?
Będzie.
Nie zapali.
Będzie.
Przestawiamy misia. Na razie zapala, nie trzeba doładowywać, bo będę wyciągał alternator i będę wiózł go do pobliskiej firmy, która zajmuje się właśnie naprawą alternatorów i rozruszników, bo jeszcze nowy mi nie doszedł, dlatego nie czekamy, a w tygodniu może jeszcze zacznę wozić obornik, a wiecie, bez prądu, z przyczepami to chwila, moment i po sprawie. I nie będzie można zapalić.
No i standardowo kawa była zaliczona, brat zawołał na kawę i dopiero będę wyciągał alternator. Chyba że jeszcze uprzednio odpalimy i pokażę wam na woltomierzu, ile on daje tak naprawdę. No zobaczymy.
No jak ile ma tak? Ile przybędzie?
No ile teraz powinien mieć? 12, nie?
No.
Dynda jak nie powiem co.
Równo ma?
Nie ma, 11,5 nawet nie ma.
A widzisz. No i teraz dopiero zobaczysz, ile doładuje. Ale odejmij teraz.
Bo ile powinien mieć? 12, jak 12, jak akumulator, nie? To już rozładowany. <clears throat> 11,5. Nawet 12 nie ma.
Ajajaj. Lecimy na drugie gospodarstwo odstawić ładowarkę i po audiolo alternator leci ze mną i przy okazji jeszcze odkręciłem linkę, linka jest dobra, trzeba wymienić ślimak. I oto taka cała sytuacja, że te maszyny są jakie są. To były woły robocze, pociągowe i one pełniły swoją funkcję. Natomiast dzisiaj ta jakość tych części właśnie pokazuje nam wiele do życzenia. Linkę oryginalną zostawiłem, znaczy zostawiłem, przemieniłem, bo jak dałem linkę zakupioną jakiś czas temu w sklepie podczas remontu, ona po prostu nie pełniła swojej funkcji. Jakbym ją zostawił, to by mi zniszczyła zegar, ponieważ wskazówka tak chodziła i by urwało po prostu wskazówkę, oryginalny licznik by po prostu byłby do wyrzucenia. Założyłem starą linkę i nieco lepiej jest. I jest teraz taki plan, że skoro stary ślimak chodził, nie wiem czy oryginalny, może raczej nie, ale zmieniany może z 10 lat temu i on pełnił swoją funkcję, więc lepiej wrócić chyba do starych części, jak kupować te nowe, beznadziejne, no gówno warte po prostu części. Lecimy zawieźć alternator, ale jeszcze zanim alternator, to poszukam starego ślimaka. Ja już jestem u taty na gospodarstwie i jestem trochę mądrzejszy, wiem trochę więcej. Alternator po sprawdzeniu okazuje się, że jest dobry, czyli gdzieś przyczyna leży w maszynie, nie wiem, tam ten amperomierz, regulator, czy napięcia, jak to tam się nazywa dokładnie, nie wiem. Trzeba szukać gdzieś po prostu w maszynie, coś nie halo.